Halo, halo, cześć, tutaj TeenShey, a to jest y, pierwszy filmik z Doty dwa. Y, nie grałem jeszcze nigdy w Dotę, to jest moje pierwsze, są moje pierwsze wrażenia, tak jakby z tą grą. Cóż, zaczynajmy. Witamy w Docie dwa. Aby poprawić twoje wrażenia z gry, podziel się swoją znajomością Dota dwa i podobnych gier. Jestem początkujący, mam już doświadczenie? Nie. E, mam już doświadczenie z grania podobnej do Dota dwa. Tak. O, jest. League of Legends, oczywiście. Mogę jeszcze Smite'a wybrać? Nie mogę. League of Legends.
Your experience will serve you well.
Okej. Twoje ustawienia klawiszy i opcji zostały dopasowane do najpopularniejszych używanych przez graczy. Twoim doświadczeniem wiąże się zmienić. Aha, w każdym momencie. No super.
May your experience lead you to victory.
Zagrajmy. Mm. Sklep. Nowe przedmioty w sklepie. Ojejku, ile tego jest? Za prawdziwe pieniążki, tak? Dobra. Yy, nie wiem, zbrojownia, wyposażenie. Warsz, dobra, nie wiem, graj po prostu. Aha, uczę, szkolenie. Dobra, to jedziemy szkolenie w takim wypadku. <laughs> Gdzie tu się startuje? Data omówienia. Dobra, jedziemy. Loading. Upewnij się, że ktoś z twojej drużyny zakupił i aktywował kuriera przed rozpoczęciem meczu. The fuck is kurier? Okej, czarnego. Aha, dobra, zaczynam.
In Dota, two teams face each other across a vast battlefield.
In Dota.
The teams, called Radiant and Dire, are each made up of five players.
Wow.
Whichever team is able to destroy the opposing team's Ancient will claim victory.
Aha. Aha, no tak samo jak w LoLu. Będę do LoLa raczej porównywał tą grę.
Across the battlefield are scattered a number of important locations, from monster-infested jungles to the river, which divides the team's starting territories.
Mapka jest dużo ładniejsza na pewno. Aha, teraz rzeka przez środek mapy idzie, dobra.
As the match begins, each player chooses a hero from a diverse roster and then spends their starting gold on a handful of inexpensive items.
Uuu, trochę takie jak oko Saurona.
Coś ala Skarner tam widziałem.
Within each base are three sets of barracks, where uncontrollable units, called creeps, march forth. These creeps progress down one of the three lanes toward the enemy base.
Aha. Creepy idą zniszczyć wieżę.
Each lane is protected by three defensive towers, which will attack advancing creeps or heroes.
Bazę znaczy się wroga.
In the early stages of battle, heroes have yet to gather their strength and may wish to travel with their creeps for protection from enemy creeps and other forces.
Aha, tutaj z góry jeden mag szedł szedł zwykły, a tutaj...
As the battle continues, heroes kill enemy creeps and enemy heroes to gain gold and experience.
No i Boże, gada wiara.
This will allow them to gain power and begin assaulting the enemy team's outer defensive towers.
No super. Wow, jakiś smok się pojawił. Ogniem strzela. No dobra, a co dalej? Co wieżę niszczą, tak? Aha, zniszczona, dobra. No, czyli, czyli nie ma różnicy w rozgrzewce chyba.
The river is the source of runes.
Yy, porównując z League of Legends.
Runes provide temporary but powerful bonuses.
No, runy jakieś.
Heroes may sometimes find it safer to attack neutral creeps in the jungles, or they may gather to assault the mighty Roshan in his lair, hoping to harvest his resurrecting Aegis of Immortality.
Coś jak na Twisted Realm. Drake jakiś, coś takiego chyba.
In time, a team will become powerful enough to advance their forces into the enemy base, where they may destroy the enemy barracks to grant themselves mega creeps in that lane.
Ciekawe, czy jest polska wersja tego. Mogę to jakoś... Nie mogę. Opcję bym chciał włączyć. Napisy się da na pewno włączyć.
Once they have breached the enemy's inner defenses, the team must attack and destroy
No dobra, chcę oglądać dalej.
the Ancient to claim victory.
Szkoda, że nie tam to wcześniej napisy włączył polskie. Łatwiej było ludziom nie znających angielskiego, nie znającym angielskiego czytać. Tak, piękne to szkoda jest.
Jej, zniszczyli. No dobra, gratulacje. Jesteś prawdziwym obserwatorem. Zapamiętamy cię na długo. Nice. Yy. Opcje. Opcje, opcje. Yy, yy, yy. Autoatak. Minimapę, kamera, wideo. O, są napisy. No bo nie widzę innej możliwości zmiany języka na przykład na, na polski. Trudno. Jakoś się to potwierdza? Chyba nie. Po prostu będzie. Dzisiaj graj. Dobra, lecimy dalej. Szkolenie ukończone zero procent. Poruszanie się bohatera. Dobra, jedziemy dalej. Nie ma co się opierdzielać. Jeszcze chyba tylko audio troszeczkę ściszę, bo wydaje mi się, że jest za głośno.
I bring the spark of death.
Może znowu teraz nie mogę opcji włączyć. O. <laughs> Haha, jest czat po prawej. Ha, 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 ha.
Who calls to Dragon Knight? By my blade.
By my blade.
Dragon to the fray.
Co tam? Możesz poruszyć kamerą na kilka sposobów. Przesuń mysz do krawędzi, przytrzymaj środkowy przycisk myszy i przeciągnij środkowy przycisk myszy. Aha, tak. O, fajnie. No dobra.
Forward.
Nasz stary wróg atakuje nasze posterunki. Keeper of the Light. Ju, już no, nie zdążyłem doczytać, tak.
I need no steed.
Moje czytanie jest takie dobre. Uuu, śpioch jakiś. Zaatakuj go. Ja nic nie zrobiłem, tylko podszedłem. Samo mi zaatakowało. Cia, cia, a masz mieczem.
Ha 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 ha.
Ha, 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 ha. Jakie to zabawne.
Yes.
Dobądź swego miecza.
We cross swords.
Czy tu też chodzi o lasitowanie?
Compelled to battle.
Ciekawe.
Who calls to Dragon Knight?
Uuu, czterdzieści gro... czterdzieści groszy, tak. To czterdzieści złota.
Swiftly.
No, chroń nas. Dobra, będę was chronił.
Of course.
Mieczem mym was zasłonię. Ty, a ten gość to jest jakiś murzyn w ogóle w zbroi.
One blade cuts deep.
No ja go wziąłem po plecach, on to olewa, no.
The dragon waits.
Dobra, minionek, zaczaję.
<laughs>
Awans. Uuu. Aha, ja muszę tu kliknąć dopiero na pół. Eee, to jest... O, aha, o, mogę kliknąć, do, co mogę, dobra. Tylko w Q. No dobra, niech będzie, co to jest.
Dragon charge.
Ojej, przepraszam. Brave Fire. Jednostka... Um... <clears throat> Aha, dobra.
Dragon charge.
Wow! Oddech ognia.
Yes. Onward.
Cia, trzydzieści dziewięć golda.
Attack.
A może to jest gold za, nie wiem, zadane obrażenia?
Of course.
O, nie ma nic. Jestem bohaterem, o, dziękuję.
Yes. Who calls the Dragon Knight?
Wow. A kim ty jesteś?
Swiftly.
Healing Self i Stove Shield. No dobra, chcę to kupić. Prawym. Mm. Eliksir. Co, a nie mogę po prostu dwa? Mogę, dobra.
Onward.
Uuu, a! Wyleczył mnie! Puść mnie tam dalej.
Forward.
Co za miś?
The dragon waits.
Kup też niech sobie Clarity. Uuu, manę szybciej regeneruje, dobre.
Compelled to battle.
Yy. No dobra.
Dragon to the fray.
Aha, dwukrotnie. Klikam i natychmiast na sobie używam, dobra. Yy.
I need no steed.
Skoro już pytasz, to zobacz neutralnych obozów w lasach. Aha, dobra, to lecimy za gościem.
Yes.
Za ptaszkiem lecimy, tutaj. Gdzie dalej?
By my blade.
No, śmieszne, śmieszne. Uła, to to jakieś stwory. Nie mogę kamery przybliżyć, szkoda.
Who calls the dragon?
Ognia. Tam uciekł jeden już. O, wrócił. <laughs> O, ucieka znowu, dobra.
Ah, dragon's bone.
Boi się, boi się.
Our shields shall clash.
Higher honor.
dziewięć golda, dobra.
Swiftly.
Jej, już? Aha, awans i Dragon Blood. Dostałem armor. Smoczek rozin... Uła. H P Regen, nice.
Onward.
Dobra umiejętność. Pasywna widzę, nie mogę jej użyć.
Yes.
Już?
Compelled to battle.
Co ja mam teraz zrobić? Bo nie wiem. <laughs> Trzy neutralne obowiązkowiska, dobra.
I need no steed. The dragon waits.
Tutaj są, dobra, jakieś... Kurde, nie wiem, co to jest nawet. Byki czy coś z rogami. Owce. Nie no, na owce to raczej nie wygląda.
Of course.
To mi po części przypomina tych z Diablo dwójki.
You need no gold. Where you go.
Nazwy ich nie pamiętam niestety, ale...
Dragon to the fray.
Yy, nie wiem, to było coś takiego, że... Akcja w kosmosie się działa, czy jakoś tak? I... Na platformach się chodziło. <clears throat> Jak ktoś wie, to proszę napiszcie mi w komentarzu, jak się nazywały te potworki.
By the shield of Slyrak.
Wydawały dźwięki takich, nie wiem, beczących owiec.
Yes.
Jej dwadzieścia trzy golda, nice. Dziabę ich mieczem po głowie.
By my blade.
Buy my blade.
Forward.
Wróć do sklepu. Siema, siema, wróciłem. U, rękawica siły. Mam więcej świetnych rąk dla ciebie, panie rycerzu.
Yes.
Mhm.
By my blade.
Dobra. No dobra, wiem, że trzeba last hitować, okej.
Onward.
Tędy. W drugą stronę, dobra.
Forward. I need no steed.
Niech mój stary przyjaciel Dragon Knight. Wrogie creepy zrobiły nam tutaj niezły bałagan.
Yes.
I'll knock your skull.
Jej, last hit. Uuu, nie trafiłem.
This will only hurt a lot.
Uuu, znowu. No. Uciekł gdzieś tam w róg, boi się, nie pomoże mi.
Dragon to the fray.
Cia, cia. Nie, gonią mnie.
Compelled to battle.
Stoi sobie biega, pomóż mi, bij też.
In strength is victory.
Awans.
Who calls to Dragon Knight?
Co jest? Trudno, nie mogę jeszcze, bo nie pozwalają mi. Ciekawe, czy to jest tylko to na potrzeby tutorialu, czy też yy, po prostu się nie da wziąć tam mniejszych levelach.
Swiftly. Dragon out. Of course.
<laughs> Nie, nie mogę wyczuć timingu.
The dragon waits. I need no steed.
Wróćmy do kupca, dobra, wróćmy.
Onward.
No witaj. O, plus dwa do wszystkich atrybutów.
The dragon waits.
sto dziewięćdziesiąt złota, dobra.
Of course. Yes.
Cia. No, nie zdążyłem.
Dragon to the fray. Who calls to Dragon Knight?
Weź mnie biją.
By my blade.
Ratuj mnie, przyjacielu.
Steel wins battles, gold wins wars.
Trzy animacje autoataku tego bohatera.
Yes.
Jedna to jest taki cios z prawej, druga z lewej, a trzecia to jest dziabnięcie.
Forward.
Dziabnięcie, dźgnięcie.
Compelled to battle.
Dźg. Tak dźg robi, już jest. Pozabierany creep grobu.
Swiftly.
O właśnie. Dobra, idziemy.
Forward.
Idę po bransoletę. Nie, bracer, to nie bransoleta.
Who calls to Dragon Knight?
Nie wiem, co to jest. Eee, już. Uuu, nice, posiadam już. Otwórz sklep, kliknij ulepszenia lewym przyciskiem na bracelet. Jest ulepszenia. Uuu. Patrzcie, sześć siły, trzy zręczności, trzy inteligencji, trzy obrażeń. Zobacz instrukcję.
Aha, to jest jeszcze lepsze, jedno ulepszenie. Mhm. <laughs> No faktycznie, trochę zwolniło. To się używa, nie używa.
I need no steed.
Umiejętność ostateczna, dobrze.
Dragon to the fray. Onward.
O nie. A, znowu creepy moje teraz przyszły z drugiej strony, tak?
By the honor of the ancients.
Aha, tak z dupy trochę wyszło, dobra, niech będzie.
By my blade.
Tak, laski, pamiętam.
Put you out of misery.
O, trzeci gry i, i zlaskitowany mob.
Yes.
Nie wiem, co to jest to osiemset piętnaście nad moją głową. H P? Czyżby? Nie, pięćset mam niby H P.
Compelled to battle.
Aha, nie, nie, nie bije mi sam.
I'll knot your skull.
Łach, łach, goni mnie. Ją bijcie. Dobrze. Ciekawe, czy może umrzeć.
Yes.
Ucieka, aha.
Of course.
Zamachłem się, ale nie dziabłem, no.
The dragon waits.
Ale gunwo. O, znowu. O, Buma, Dragon Tile.
Swiftly. Of course.
Co to daje?
Dragon to the fray.
Mm. Aha, stun po prostu.
Onward. Forward. I'll take that.
Ogniem, o proszę, właśnie.
Compelled to battle. Attack. Yes.
Jak ładnie, prawie wszystkie last hity.
I need no steed. Who calls the Dragon Knight? This will only hurt a lot. We cross swords.
Długo jeszcze.
Yes.
Mana mi się skończyła.
Our shields shall clash.
Gdzie jest pasek expa? Nie widzę owego.
By my blade.
A worthy tribute. Dragon Eye. The dragon wakes.
Dobrze, moi drodzy, zrobimy teraz malutką przerwę. Za dosłownie trzy minutki do was wracam.
I soar higher.
Yy, wybaczcie, jestem już. Yy, dobra robota, a teraz awansuj i wybierz swoją umiejętność ostateczną. Elder Dragon Form, czyli zamienia się w smoka. Okej. Czuję iskrę w powietrzu.
Swiftly.
Mogę teraz użyć, tak? Mogę wyjść?
Of course.
No nie da się tam iść tego.
The dragon wakes.
No dobra. R. Aha, on się po prostu teleportuje, może być.
I raise my enemies.
Escape the death.
I return to the ambuscade.
<laughs> Takie to było głupie.
The dragon draws first blood.
Po prostu go zabiłem. No łopy. No dobra. To tyle z tego odcinka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejny. Już w najbliższym czasie. Cześć, trzymajcie się. Zapraszam również do komentowania, subskrybowania i łapek w górę. No, łapki są fajne. <laughs>